Koszmar Juventusu, dziesięć punktów karnych i lanie od Empoli. Bianconeri żegnają się z przyszłoroczną edycją Ligi Mistrzów. A oprócz tego Napoli pokonuje Inter i szuka nowego trenera. Milan rozjeżdża Sampdorię, zaś Roma zaledwie remisuje z Salernitaną i stawia wszystko na finał Ligi Europy. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi, wtorek, dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień dobry. Buon martedì. Amici sportivi, no dawno nie widzieliśmy się w tym formacie. Szczerze powiedziawszy, nie miałem planu wracać jeszcze dzisiaj z uwagi na to, że nie wszystko jeszcze dokończone, entourage jeszcze nie skompletowany i tam w tle jeszcze trochę więcej się zadzieje, ale dużo więcej dzieje się we Włoszech, dużo więcej dzieje się na Półwyspie Apenińskim. W związku z tym pomyślałem, jest o czym rozmawiać, dziennikarze piszą jak źli, no to czemu nie podzielić się z wami włoską prasą sportową i nie przejrzeć jej z wami wspólnie, jak to mieliśmy w swoim zwyczaju. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, do pozostawienia łapy w górę, do komentowania tego, co dzieje się i o czym dzisiaj będziemy dyskutować. Zapraszam te na, też na nasz blog amici sportivi kropka com, tam piszemy dla Was, publikujemy, wierzę, wartościowe treści dotyczące świata calcio. Serdecznie polecam. A już teraz zapraszam na poranny przegląd dzisiejszej włoskiej prasy sportowej, a zaczynamy oczywiście od przeglądu okładek. Primo Piano z dwudziestego trzeciego maja, Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. No dzieje się, dzieje. Dziś na okładkach koszmar Juventusu, ten boiskowy, no i pozaboiskowy. Juve, co za wyrok, to Tuttosport, katastrofa Juve, to Corriere dello Sport, koszmar Juve, to Gazzetta dello Sport. Il Romanista, tenże dziennik skupia się na remisie Romy z Salernitaną i tym, że jeśli Giallorossi chcą grać w przyszłorocznej edycji Ligi Mistrzów, muszą postawić wszystko na finał Ligi Europy. Na okładkach pojawia-, pojawiają się też wzmianki o jutrzejszym finale Pucharu Włoch. Przypomnijmy, Inter gra z Fiorentiną oraz o potencjalnym następcy Luciano Spallettiego w Napoli. Uwaga, Corriere dello Sport twierdzi, że do listy nazwisk łączonych z klubem z kampanii należy dopisać Luisa Enrique. A w tle, a w tle domanda del giorno na temat Massimiliano Allegriego, no i jego przyszłości w Juventusie. Co wy sądzicie na ten temat? Zajrzymy na żywo pod koniec tego przeglądu, który zaczynamy jednakowoż od meczu Milanu z Sampdorią, osadzonego w pewnym kontekście. Rossoneri odpadli z Ligi Mistrzów po derbowym pojedynku z Interem, w tym, że Inter okazał się piłkarsko lepszy, no ale Rossoneri, walczący o kolejną edycję tychże rozgrywek, chcieli wstać jak najszybciej z kolan i to im się udało. Wynik pięć do jednego to nie lichy rezultat w tym kontekście i o tym pisała Gazzetta dello Sport w wydaniu niedzielnym. Milan la ripartenza è giusta. Ten powrót jest właściwy, we właściwym stylu. Milan odreagował.
Szybki gol Leao, hat-trick Oliviera Giroud oraz cios Diaza. Sampa zatopiona, na nic zdała się bramka wiecznego, bo tak nazywa go Gazzetta dello Sport, Fabio Quagliarelli, zresztą to było jego pierwsze trafienie w tym sezonie. Tą wygraną Milan nieco zbliżył się do celu gry w, Lidze, w Lidze Mistrzów, znalazł się na jeden punkt od Lazio, a Gazzetta dello Sport podkreślała bardzo istotną rolę Sandro Tonalego w tym sukcesie, który bramki nie zdobył, ale rozegrał kapitalne zawody. Z kolei w kontekście Sampdorii wspomnijmy o tym, drodzy amici sportivi, bo spadek do Serie B to jedno, ale dużo mówiło się i mówi nadal o tym, że Sampdoria może zbankrutować, że zawisło nad nią widmo totalnego upadku, ale dzisiaj Tuttosport już na okładce wspomina o dżentelmenie, o, który chce uratować podobno Sampdorię. Jest nim patron, właściciel Leeds, pan Radrizzani, który ma chcieć wyłożyć siedemdziesiąt pięć milionów euro na to, żeby pokryć długi Sampdorii, żeby dogadać się z bankami, z którymi podobno ma już wstępne porozumienie i przede wszystkim zainwestować w ten klub i uratować go od totalnego upadku, również tego pozaboiskowego. Czy to się wydarzy? Zobaczymy, będziemy się temu przyglądać, natomiast fakt faktem tego sezonu Sampdoria do udanych absolutnie nie zaliczy. Jak wyglądają noty po tym spotkaniu? Noty dla zespołu Milanu i Sampdorii. Serdecznie zapraszam do rubryki Le Pagelle. Milan oceniony na siódemkę, Milan, Sampdoria z kolei na piątkę. Grad goli po łzach z Ligi Mistrzów, tak napisał Marco Falizi w tej rubryce. Sampa dała radę utrzymywać się na nogach tylko przez dwadzieścia minut. Bohaterem spotkania bez zaskoczenia wybrany został Olivier Giroud. On otrzymał ósemkę. W Sampdorii lokalnym bohaterem został Fabio Quagliarella, nota sześć dla tego nieśmiertelnego Włocha. Najsłabsi tymczasem Theo Hernandez w Milanie, nota pięć i pół i Koray Günter z czwórką w Sampdorii. Asystent Milanu w tym spotkaniu, tak trzeba powiedzieć, tak określany jest we włoskiej prasie, popełniający katastrofalne błędy w defensywie Sampy. Sandro Tonali wyróżniony notą siedem i pół, podobnie Brahim Diaz i Rafael Leao, sześć i pół dla Saelemaekersa i Ciała. Najsłabsi poza Hernandezem Junior Messias i Charles de Ketelaere. Następny mecz Milan gra z, Juventusie, z Juventusem w Turynie, no i będzie to bardzo ważny pojedynek w kontekście przypieczętowania tego awansu Rossonerich do przyszłorocznej edycji Ligi Mistrzów, choć po wczorajszych wydarzeniach związanych z Juventusem to zadanie wydaje się, a nawet nie wydaje się, tylko po prostu jest nieco łatwiejsze. Tyle o, o Milanie, pomówmy o hicie tej kolejki, hicie trzydziestej szóstej kolejki, takim był zapowiadany i takim się okazał, tak trzeba to powiedzieć, czyli mecz Napoli kontra Inter w Neapolu. Napoli już nieco rozluźnione, zaliczające kilka kiepskich, a w zasadzie słabszych to na pewno spotkań niż przez resztę tego sezonu, no ale Napoli, które miało szansę odegrać się z Interem za porażkę w rundzie jesiennej. No i odegrało się chyba z nawiązką. Inter do tego z, cóż, mierzący się z głupotą Roberto Gagliardiniego, którego występ w podstawowej jedenastce był kontestowany, powiedzmy to ładnie, przez fanów Nerazzurrich. Napoli tymczasem, pokonując Inter, sprawia, że można o nim powiedzieć, Mistrz pokonał wszystkich i tak pisze zgodnie o Azzurrich Corriere dello Sport i Gazzetta dello Sport. Collezione completa. Właśnie, kolekcja skompletowana, uzupełniona, dopełniona. Wszyscy, dziewię-, wszystkich dziewiętnastu rywali pokonanych w tym sezonie przez Neapolitańczyków. Zaznaczmy, że Inter nie zagrał w tym meczu w najmocniejszym składzie z uwagi na rotacje związane z jutrzejszym finałem Pucharu Włoch z Fiorentiną. No ale zmiennicy się nie popisali. Napoli dominowało w sensie absolutnym. Zerknijmy na statystyki, drodzy amici sportivi. siedemdziesiąt do trzydziestu w procentach to posiadanie piłki, dwadzieścia dwa do sześciu to strzały ogółem, dziewięć do dwóch to strzały celne. Do tego więcej wygranych pojedynków, niemal dziewięćdziesięciotrzyprocentowa skuteczność podań. To bardzo dużo, choć Napoli przyzwyczaiło nas w tym sezonie do ponad dziewięćdziesięcioprocentowej skuteczności. Tych podań ponad dwa razy więcej niż zagrań wymienionych przez zespół Interu. Za to bardzo niskie noty zebrał za ten mecz sędzia Marinelli. Popełniał wiele błędów, powinien był wyrzucić Gagliardiniego z boiska dużo wcześniej. Kiepsko zarządzał kartkami i faulami. Nie odgwizdał ewidentnego faulu Juana Jesusa na Acerbim. Nota tylko cztery i pół. No i tak samo oceniła arbitra Gazzetta dello Sport, która jednakowoż w zgodzie z Corriere dello Sport, bo te opinie są zgodne, zauważyła, że Zieliński nie faulował D'Ambrosio w sytuacji, po której Giovanni Simeone zdobył bramkę, ona została anulowana. No i teraz Gazzetta dello Sport pisze, ta bramka powinna była zostać uznana. Corriere dello Sport pisze, nie było faulu, to fakt, ale arbitra ratuje sytuacja Kvaratskhelii, który na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jak określa to rzymski dziennik, był na pozycji spalonej, więc z tego anulowanego gola sędzia akurat się wybroni, ale nie wybroni się z ocenionego bardzo słabo występu ogółem. Co o tym pisze Gazzetta dello Sport, bo pokazałem Corriere, perspektywę Corriere dello Sport. Ano Gazzetta również chwali Napoli, tutaj narracja jest bardzo spójna. Il Napoli campione, le ha battute tutte. No właśnie, Napoli mistrz, pokonał ich wszystkich. Pomoc Gagliardiniego w tym meczu była jednak nieoceniona, zauważa ironicznie redaktor Luigi Garlando. W mediolańskiej gazecie perspektywa podobna, spójna do tej z Corriere dello Sport, raczej chwalone Napoli niż krytykowany Inter. Tak to wygląda, a jak wyglądają noty? Przewertujmy jeszcze Gazetę dello Sport, tam rubryka oczywiście Le Pagelle, Napoli ocenione na siódemkę, Inter tylko na pięć i pół, to drużynowo. Bohaterem Napoli autor pięknej bramki Giovanni Di Lorenzo, siódemka dla tego gracza. Najsłabszym Juan Jesus z notą pięć, siódemka dla Kima, Anguissy, Kvaratskhelii, sześć i pół między innymi dla Piotra Zielińskiego oraz Gaetano, który zdobył ostatnią bramkę będącą wisienką na torcie. No, w końcu to urodzony w Neapolu wychowanek klubu. W Interze tymczasem najlepszy wybrany Nicolo Barella z notą sześć i pół, najsłabszym, tu raczej dopowiadać nie trzeba, Roberto Gagliardini z czwórką. Obok Barelli dobrze oceniony, bo na sześć i pół Romelu Lukaku, Federico Di Marco, pozostali z notami sześć, pięć i pół. Słabo za to Bellanova, Gosens, Acerbi, oni kończą ten mecz z piątkami. No i co? No i Inter przygotowuje się do finału Pucharu Włoch, finału Ligi Mistrzów. Oczywiście wszystko stawia na te rozgrywki. Finał Pucharu Włoch, przypomnijmy jeszcze raz, już jutro wieczorem.
No a Napoli? Napoli chyba gra już tylko dla własnej satysfakcji, dla kibiców, dla radości kibiców, udowadniając, że to Scudetto nie było dziełem przypadku, ale Napoli szuka też nowego trenera z uwagi na to i o tym huczą całe piłkarskie Włochy. Luciano Spalletti ma opuścić Neapol, nie będzie bronił tego Scudetto w przyszłym sezonie. W zasadzie to jeszcze nieoficjalna informacja, ale wszystko na to wskazuje. Sam Luciano Spalletti, który był już na kolacji z Aurelio, Aurelio De Laurentiisem, powiedział, że decyzja została podjęta, że to do klubu należy jej ogłoszenie, ale biorąc pod uwagę wszelkie sugestie, wszelką narrację, można domyśleć się, że Spalletti odchodzi z Napoli, no i ma wziąć sobie rok wolnego, ma zająć się swoją toskańską ziemią, którą ma uprawiać, ma odpocząć od piłki nożnej. Po tymże meczu powiedział, że jeżeli ktoś czuje, że nie jest w stanie dać temu miastu wszystkiego, co najlepsze, to słuszne jest zastanowić się nad swoją przyszłością. No i w związku z tym rozkwitły w jednym momencie dyskusje na temat tego, kto zostanie następcą Luciana Spallettiego. Wymienia się nawet Antonio Conte, wymienia się Vincenzo Italiano, wymienia się Rafa Beniteza, z którym miał kontaktować się Aurelio De Laurentiis, Gian Piero Gasperini, o ile Atalanta znalazłaby jego następcę. Natomiast dzisiaj mówi się też o, czy pisze o Luisie Enrique. Co wy na taką kandydaturę? Pokażę wam okładkę kampanijskiego wydania Corriere dello Sport. Tam hasło da Lucio a Lucio. Od Lucio do Lucio. No i wizerunek Luisa Enrique, byłego selekcjonera, byłego selekcjonera reprezentacji Hiszpanii, trenera Barcelony. No, De Laurentiis ma być kuszony tą wizją zatrudnienia tegoż dżentelmena. Kombinuje, jak to zrobić, żeby to wszystko wypaliło. W tle jeszcze historia Giuntolego i jego potencjalnego przejścia do Juventusu, choć ostatnio to chwieje się w posadach. Giuntoli nie może uwolnić się od De Laurentiisa, tam notowania pana Manny z zespołu U dwadzieścia trzy w kontekście dyrektora sportowego roli tejże Juventusu rosną, ale Juventus za chwilę. Co będzie z Napoli, co będzie piłkarsko i z perspektywy działaczy czy prowadzenia klubu z Napoli? No jesteśmy ciekawi, zapraszam do dyskusji. No i pytanie, czy Luis Enrique to właściwy kandydat na miejsce Luciano Spallettiego? Dajcie znać, jestem ciekawy waszej opinii. Przypominam jeszcze raz, łapa w górę, subskrybowanie kanału. Bardzo dziękuję za każde wsparcie z waszej strony w takiej postaci. No a ja zapraszam na dyskusję dotyczącą Romy. Roma i Juventus grały wczoraj. Tymi dwoma meczami zakończymy dzisiejsze wydanie porannego przeglądu prasy. Roma miała szansę oczywiście nadrobić ten dystans dzielący ją od top cztery, no i tej szansy nie wykorzystała i w zasadzie o tym pisze Corriere dello Sport. dwa do dwóch z Salernitaną. Zresztą e, stadion swój wypełniony kibicami, którzy byli tym razem dosyć cicho. To w związku z protestem kibiców, którym nie pozwolono wnieść na stadion jednego z transparentów. O tym pisze dzisiaj dziennik Il Romanista, o tym pisze Corriere, do którego za chwilę zajrzymy. No ale kibice, którzy eskortowali drużynę od samej Trigorii aż po stadion, oczywiście te emocje towarzyszą nam w kontekście Romy przez cały ten sezon. No ale persa un'altra occasione, jak pisze Corriere dello Sport, czyli stracona kolejna szansa, niewykorzystana kolejna okazja. Roma miała ten mecz wygrać, bo rywal słabszy przed własną publiką. Ostatecznie jednak to ona dwukrotnie musiała odrabiać straty. Najpierw piękną bramkę zdobył Antonio Candreva, Roma zdołała wyrównać. Kolejny cios zadał Boulaye Dia. Ostatecznie skórę Giallorossim uratował Nemanja Matic. No ale rzeczywiście to była stracona okazja, żeby nadrobić stratę do pierwszej czwórki. Mourinho zaczął ten mecz zmienionym składem, by później wprowadzić na murawę starą gwardię, jak czytamy. Nie zagrał znowu Paulo Dybala. Co więcej, siedział na trybunach. O Dybali za chwilę. Kibice byli cicho jak nigdy, o tym już wspomniałem. Miało być pięknie, było, no cóż, nie do końca pięknie. Choć w statystykach Roma przeważa dwadzieścia dwa do ośmiu w strzałach, choć tylko pięć do trzech w strzałach celnych. Roma posiadała piłkę przez niemal pięćdziesiąt dziewięć procent czasu gry, wygrała istotnie więcej pojedynków. Nie przełożyło się to jednak na wynik. Salernitana wywozi z Rzymu cenny punkt, choć już jest i tak pewna utrzymania w Serie A. Jak wyglądają noty w Corriere dello Sport? Rubryka Le Pagelle, zaglądamy czym prędzej, a tam bohaterem w ogóle w meczu Il Migliore wybrany Boulaye Dia. Tym razem najsłabszy, choć chyba po raz kolejny, Andrea Belotti. Włoch dostał zaledwie czwórkę, bo jego występ przypominał horror, kolejny w tym sezonie. Nie pozostawił na boisku choćby śladu po sobie, no chyba że nazwiemy nim zagranie ręką, które sprawiło, że bramka Rogera Ibaneza nie mogła zostać uznana. Słabe noty dla większości graczy Romy, między innymi pięć i pół dla Nikoli Zalewskiego, który biegał, naciskał, szarpał z przodu, próbował nawet strzelać na bramkę, ale on też wyglądał miernie na tle tejże Salernitany. Lepsze oceny wśród gości, poza siódemką dla Di, taką samą notę otrzymuje Antonio Candreva. No i dobrze oceniony też Krzysztof Piątek dla Polaka, nota sześć i pół za piątą asystę w tym sezonie. No trochę przypadkowo, nawet nie trochę, po prostu przypadkową, ale do statystyk się zaliczyła, w związku z tym oczywiście Włosi wzięli to pod uwagę przy mm, przydzielaniu noty Polakowi. Chciałbym nawiązać krótko do słów Jose Mourinho, który po meczu wypowiedział się na jego temat i między innymi na temat sytuacji Paulo Dybali. Mourinho, który powiedział, po pierwsze, pierwsza czwórka to jakaś utopia, gdybyśmy zakończyli ten sezon w najlepszej czwórce, to traktowałbym to jak coś więcej niż cud. To byłby finał prawdziwie chrystusowy. No te słowa wybrzmiały głośno na Półwyspie Apenińskim. Mourinho przyznał też, że Paulo Dybala cały czas źle się czuje, że nie jest w dobrym zdrowiu, że w tej końcówce sezonu Mourinho nie jest niestety wobec niego optymistą. Natomiast zapytany o Ligę Mistrzów powiedział, że on nigdy jej nie deklarował. Jeżeli zrobił to Tiago Pinto, to z całą sympatią do niego.
To wyłącznie jego problem i problem tego, że to zadeklarował. No i kwestia kary punktowej dla Juventusu. Mourinho powiedział, ponieważ akurat wtedy zapadła ta decyzja, a w zasadzie została ogłoszona, Mourinho powiedział, ta kara to żart. Żart z nich, żart z nas, żart z nas wszystkich, którzy dowiadują się o tym na dwie kolejki przed końcem sezonu. Gdybyśmy byli świadomi tego wcześniej, na przykład przed meczem z Monzą, być może inaczej przygotowalibyśmy niektóre spotkania. A tak uważam, że ten sezon jest zupełnie wypaczony tą decyzją i abstrahując od tego, co czuję do Allegriego i jego piłkarzy, jest mi ich szkoda z czysto zawodowego punktu widzenia, bowiem odbiera się im punkty, które wywalczyli na boisku. Cóż powiedzieć? Porozmawiajmy o sytuacji Juventusu. Amici Sportivi w Turynie gorąco, choć zimno jednocześnie. Zdaję sobie sprawę z ironicznych komentarzy na temat minus dziesięciu i tak dalej. No właśnie, jaki ten minus miał być do końca wczoraj nie było wiadomo. Wczorajszy dzień przejdzie do historii turyńskiego klubu, tej niechlubnej historii, z uwagi na to, że sąd apelacyjny, federalny sąd apelacyjny, bo przypomnijmy, mamy dwa procesy. Mamy cywilny, Prismę, dotyczący głównie manewrów płacowych, ale też ten sportowy, kolejną jego odsłonę, bo po tym jak Kolegium Gwarancyjne Włoskiego Komitetu Olimpijskiego cofnęło całą sprawę do poprzedniej instancji, czyli do apelacyjnego sądu federalnego, czyli jednostki Włoskiej Federacji Piłkarskiej, ta po rozważeniu nowych nie tyle dowodów, co argumentów prokuratury, a prokurator zażądał już nie dziewięciu, a jedenastu punktów karnych, podjęła decyzję o ukaraniu Juventusu dziesięcioma ujemnymi punktami. Ale nie było wiadomo do końca, kiedy tę decyzję poznamy, no bo samo przesłuchanie trwało dwie godziny, trwało od rana. Później sędziowie zamknęli się w pokoju obrad i nie wychodzili z niego przez ponad cztery godziny. Czas mijał, no i pojawiały się teorie, czy usłyszymy tę decyzję jeszcze wczoraj, może po zamknięciu sesji giełdy, ale czy przed meczem Empoli Juventus, czy to właściwy moment, a może po tym meczu, a może dzisiaj rano. Ostatecznie na kwadrans przed pierwszym gwizdkiem gruchnęła niczym grom z jasnego nieba, o które teraz we Włoszech trudno niestety, informacja o tym, że to będzie minus dziesięć. Juventus spada z drugiego na siódme miejsce w tabeli i ma zagrać mecz z Empoli. Co o tym sądzicie na tym etapie? Ja pokażę Gazetę dello Sport. Co ciekawe, dzisiaj te wydarzenia przyćmiły zupełnie wydarzenia boiskowe, choć o tych też porozmawiamy. Informacja o meczu Empoli znalazła się dopiero na dziesiątej stronie Gazety dello Sport, mimo pierwszych kilku rozkładówek poświęconych sytuacji turyńskiego klubu. Pierwsza z nich wygląda w taki sposób. Juve meno dieci, Champions più lontana. Minus dziesięć i Liga Mistrzów dosyć daleko. Ja powiedziałbym, że już jest niemożliwa. No, matematycznie jeszcze i w czystej teorii możliwa, ale jakże prawdopodobna praktycznie w ogóle.
Prokurator zażądał też, co istotne, kary ośmiu miesięcy zawieszenia dla niektórych działaczy, w tym Pawła Nedveda. No i ostatecznie, w momencie kiedy, jak na ironię, przedmeczowego wywiadu udzielał dziennikarzom Sky Sport Manuel Locatelli, mówiąc, że zespół stara się skupić na boisku, że to nie jest łatwe, bo każdy czeka, bo nic nie wiadomo. No i jak na zawołanie, właśnie na kwadrans przed pierwszym gwizdkiem pojawiła się informacja o dziesięciu punktach karnych. Gazzetta dello Sport pisze dzisiaj, że adwokaci Juventusu spodziewali się kary bardziej łagodnej, na przykład pięciu punktu kar- punktów karnych i grzywny, no ale tak się jednak nie stało. Juventus już zapowiedział, że po przeczytaniu uzasadnienia wczorajszego wyroku bierze pod uwagę ewentualność odwołania się znowu do Kolegium Gwarancyjnego Włoskiego Komitetu Olimpijskiego, bo zaznaczmy, ma takie prawo, aczkolwiek część argumentów defensywy Juventusu już zostało przez to kolegium na poprzednim etapie obalonych, więc pole manewru jest istotnie węższe. Liga Mistrzów rzeczywiście istotnie się oddaliła. No i co istotne jeszcze w tym całym kontekście, sąd uniewinnił wszystkich działaczy, wobec których prokurator Giuseppe Kine chciał tej kary ośmiu miesięcy zawieszenia. Paweł Nedved i sześciu innych byłych reprezentantów klubu zostało całkowicie uniewinnionych, no ale nie byli to kluczowi działacze, poza Nedvedem, który z tego powodu wymieniany jest osobno. Nie mieli umocowania do prawnego reprezentowania klubu, co jest istotne w kontekście ewentualnego łączenia ich indywidualnej winy bądź uniewinnienia z konsekwencjami wobec spółki, wobec samego klubu. Ale na tym nie koniec. Amici Sportivi, jest drugi proces, a w zasadzie za chwilę będzie. piętnastego czerwca odbędzie się proces federalny, w sądzie federalnym, więc znowu mówimy o procesie sportowym, Włoska Federacja Piłkarska w sprawie manewrów płacowych, czyli tej całej historii związanej ze zredukowanymi, ale nie do końca i zaksięgowanymi w pewien specyficzny sposób pensjami piłkarzy. O tym druga rozkładówka w dzisiejszej gazecie dello Sport, non è finita qui, czyli na tym nie koniec, wizerunki Chielliniego, Cristiano Ronaldo, no i hasło manowra stipendi, z którym prawdopodobnie się dosyć często spotykacie. piętnastego czerwca. Jakie będą kary potencjalnie? Nie wiadomo. Jakie konsekwencje i czy w ogóle? Nie wiadomo. Gdzieś tam przebąkuje się o ugodzie, którą może zawrzeć klub z prokuraturą, ale do porozumienia musiałoby dojść przed rozprawą. Nie wiadomo, czy to jest w ogóle realne. No i wszystkiemu przygląda się UEFA, tak jak pisze Fabio Licari w artykule po prawej stronie, w związku z ewentualnie dowiedzionymi nieprawidłowościami i zaangażowaniem w Superligę może ona zadecydować o wykluczeniu Juventusu z europejskich pucharów, niezależnie od ostat- ostatecznego miejsca w tabeli, na którym Bianconeri zakończyliby obecny sezon. Więc dzieje się, ale to jeszcze nie wszystko. Z uwagi na to, że w klubie spodziewana jest rewolucja. Rewolucja w składzie drużyny. I o tym kolejna rozkładówka, kolejny artykuł, w którym to gazeta skupia się na tych, którzy odejdą, których przyszłość jest pod znakiem zapytania i których zostaną. Jeszcze przedwczoraj wydawało się, że w klubie zostanie Angel Di Maria. Rozmowy na temat przedłużenia jego kontraktu o kolejny rok zmierzały w dobrym kierunku, ale niestety spaliły na panewce i teraz pisze się, a w zasadzie jest już pewne, że Argentyńczyk opuści Juventus, zostanie wolnym zawodnikiem. Rozmowy nie potoczyły się dobrze i odejdzie. Gazeta twierdzi, że odejdą też inni. Na pewno Leandro Paredes, na pewno, a w zasadzie najprawdopodobniej Adrien Rabiot, zwłaszcza w tych okolicznościach przyrody, być może również Federico Chiesa i Duszan Vlahović, choć wczoraj jeden z szefów Juventusu, pan Calvo, zaznaczył, że Serb nie jest na sprzedaż, że Turyńczycy są z niego zadowoleni i on zostanie w stolicy Piemontu. Gazeta twierdzi inaczej. Niepewna jest też przyszłość Arkadiusza Milika. O jego ewentualnym wykupieniu z Marsylii strony mają rozmawiać dopiero po zakończeniu sezonu. Pod znakiem zapytania stanęła też przyszłość Wojciecha Szczęsnego. Zostaną za to Danilo, Locatelli, Bremer, Paul Pogba czy Leonardo Bonucci, dla którego będzie to ostatni sezon w Juventusie. Tak czy inaczej Juventus będzie musiał przejść gruntowną przebudowę i na pewno będziemy się temu przyglądać podczas letniego mercato. No, stara dama ma nowy sezon zacząć od miksu młodych graczy ze starą gwardią. Tak zapowiada włoska prasa. Ale pomówmy o tym, co się wydarzyło na boisku w Toskanii, w Empoli. Empoli, które jeżeli miało ambicje odegrać się za pierwszą porażkę w rundzie jesiennej zero do czterech, e, przypominam, no to zrobiło to, no może nie, nie z nawiązką, ale biorąc pod uwagę klasę rywali, to wyglądało to jak pojedynek nierównego z nierównym, na pewno nierównego z równym. Dzisiaj Gazzetta dello Sport tytułuje artykuł, przypominam, dopiero na dziesiątej stronie, poświęcony temu meczowi: Juve svuotata, crollo a Empoli. Juve spustoszone, upadek w Empoli. No, oczywiście z wiedzą o karze dziesięciu ujemnych punktów Juventus wybiegł na to boisko, ale pamiętamy, kiedy wyszedł na murawę Allianz Stadium na mecz z Atalantą zaraz po ogłoszeniu kary minus piętnastu punktów, potrafił przekuć to na sportową złość, na agresję, rozegrał jeden z najlepszych meczów w sezonie, to kapitalnie się oglądało. No a wczoraj wieczorem dał się totalnie stłamsić Empoli. Gospodarze rozegrali mecz niemal idealny, no bo do idealnego pewnie brakowało czystego konta Vicario, może hat-tricka Ciccio Caputo. Miałem przyjemność skomentować wczoraj to spotkanie z Mateuszem Święcickim na antenie Eleven Sports, chociaż z perspektywy sympatyka Juventusu była to przyjemność wątpliwa, ale widowisko piłkarskie było bardzo dobre, niezłe. Podobnie jak i ogień na murawie, na trybunach. Stara dama upada, jak czytamy w tym artykule, popełnia zbyt wiele błędów w ofensywie. No tragicznie nieskuteczny był wczoraj Juventus. Za to Ciccio Caputo przechodzi do historii. To też hasła z dzisiejszego artykułu. Juventus okej, mógł być przybity tą informacją o minus dziesięciu punktach, to mogło być przybijające, ale jak czytamy, nie może to być alibi dla profesjonalnych graczy takiego kalibru. Za to styl gry i podejście Paolo Zanettiego totalnie zdominowało myśl taktyczną Massimiliano Allegriego, o którego zapytam was za sekundę w rubryce Domanda del Giorno. Spójrzmy wcześniej na Le Pagelle, tam rozdaje noty pani Fabiana della Valle, z którą ostatnio Massimiliano Allegri swoją drogą ma dosyć na pieńku i tam dochodzi do nich, między nimi do scysji na konferencjach przedmeczowych. No ale Empoli na ósemkę, Juventus na czwórkę. To noty dla drużyn. W Empoli bohaterami trener Paolo Zanetti i Ciccio Caputo, oni z ósemkami. Nie ma najgorszego. Il voto più basso, czyli najniższa nota, wędruje do Guglielmo Vicario, bo nieco zawinił przy golu Chiesy, ryzykował w sytuacji sam na sam z Duszanem Vlahoviczem. Wysokie oceny w obozie gospodarzy, nota siedem i pół dla aż czterech zawodników, dla Luperto, Akpe Akpro, Fazziniego oraz Cambiaghiego. W Juventusie ocaleni tylko Szczęsny i Chiesa, jak czytamy. Obaj z najwyższą notą w zespole, czyli sześć i pół. Katastrofalny w tym meczu Alex Sandro dzisiaj z tytułem Il Peggiore i notą cztery. Podobną otrzymują Milik i Duszan Vlahović. cztery i pół dla Gattiego, Bremera, Mirettiego, Kosticia, Paredesa i Di Marii. cztery, cztery i pół, przypominam. To znamienne. Piątka dla Barbier, Barbieriego, dla którego to był drugi występ w podstawowej jedenastce po meczu z Sassuolo, Locatellego oraz Adriena Rabiot. Fatalne oceny, fatalny mecz Juventusu, natomiast brawa oczywiście dla Empoli za walkę, za motywację, za sportową agresję, no i za utrzymanie się w Serie A. Amici Sportivi, czas na pytanie dnia. Rubryka Domanda del Giorno, do której sięgam dzisiaj i w tym momencie, a tam pytam was dzisiaj o Massimiliano Allegriego, a dosłownie o to, czy powinien zostać zwolniony po tym sezonie z Juventusu, bo może trzeba wziąć pod uwagę okoliczności przyrody, w jakich musiał pracować i których wypadałoby nie negować. No ale pięćdziesiąt dziewięć procent z was głosuje w tym momencie za opcją tak, zwolnić, niezależnie od kwestii pozaboiskowych. dwadzieścia osiem procent z was tak, zwolnić, choć nie miał łatwych warunków do pracy. dziewięć procent z was opowiada się za opcją nie, bo nie miał łatwych warunków do pracy i cztery procent nie, nie zwalniać niezależnie od kwestii pozaboiskowych, chociaż wśród tej grupy są też rywale <laughs> Bianconeri, co można wywnioskować po komentarzach, do których sięgam w tym momencie. Kacper pisze, duet z Neapolu w przyszłym sezonie w Turynie. Spal udowodnił, że jest świetnym trenerem, a dwa, prawdopodobnie będzie chciał go nowy dyrektor sportowy. Raczej mało prawdopodobny scenariusz, drogi Kacprze, to już wiemy. Cinol pisze, moim zdaniem powinien zostać. Widać, że ma pomysł na tę drużynę. Wprowadzeni do składu młody, młodzi zawodnicy dają radę. Wszystkie kwestie pozaboiskowe nie powinny mieć wpływu na jego przyszłość. Słychać, że fan Romy, a nie Juventusu. Michael Trelowy, fan Milanu, pisze, robił dobre wyniki i jak na postawę swojego ciągłego, jak na postawę swojego ciągłego J Medical wprowadził do składu młodych zawodników. Widzę jednak, że ankieta w drugą stronę, także jestem ciekaw, czy twoi koledzy po szalu woleliby oglądać lepszą piłkę z gorszymi wynikami. No ciekawe. Michael twierdzi, że kibice Juve zatęsknią za Maxem.
Piotr Chochu pisze, uważam, że okej, miał trudne warunki do pracy, ale to, co Juventus ostatnio gra, go nie usprawiedliwia. Ten blamaż z Empoli tylko mnie w tym e, utwierdza. Tomasz Czułowski pyta, a kto inny to weźmie i jak mieliby mu zapłacić? Niepewna przyszłość Juventusu. Zapraszam do e, zakładki społeczność, tam możecie oddać swój głos. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Amici Sportivi, powoli żegnamy się już dzisiaj. A co dalej? Przed nami oczywiście jeszcze dwie kolejki Serie A, przed nami trzy finały europejskie, w których biorą udział włoskie drużyny. Jutro finał Pucharu Włoch. Jesteśmy z wami podczas przynajmniej niektórych z tych meczów na Live Fuori Gioco, to będziemy jeszcze zapowiadać, dlatego obserwujcie nasz kanał. Dziękuję wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu ze mną razem z włoską prasą sportową, bo to cenne, jeżeli oglądacie całe bądź w większości odcinki, to również nam pomaga na YouTube. Zapraszam jeszcze raz na naszego bloga amici sportivi kropka com. No a jeżeli chcielibyście postawić wirtualną kawę chociażby za ten odcinek włoskiej prasy sportowej, w opisie wyjaśniam, jak możecie to zrobić. Tymczasem buona giornata i cóż, do zobaczenia niebawem, amici sportivi. Ciao!